Witajcie, witajcie tą wiosenną porą. Niesamowite, ale już mamy kwiecień. Szybko poszło, no nie? Ani się człowiek nie obejrzał, a tu już trzy pierwsze miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku nam minęły. No ale w takim towarzystwie to nie ma się co dziwić. Wszak dostaliśmy wówczas naprawdę pokaźną ilość fenomenalnych gier. Ba, idę o zakład, że niektórymi wciąż świetnie się bawicie, bo gro z nich to tytuły na długie godziny. Aż chciałoby się nieco odpocząć od kolejnych, od dawna wyczekiwanych nowości. Niestety, nie będzie to nam dane. Normalnie kwiecień byłby nieco luźniejszym miesiącem, jeśli chodzi o duże premiery gier. No ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nic nie jest normalne. Dlaczego? Bo wszyscy w branży boją się G T A sześć. Po prostu nikt nie chce niepotrzebnie konkurować z gigantem. Efekt? Przyspieszone premiery i wypełniony po brzegi kalendarz. Innymi słowy, trzymajcie się lepiej za swoje portfele, bo następne miesiące dadzą im do wiwatu. A kwiecień? Cóż, potraktujcie go jako rozgrzewkę. Sporo będzie się w nim działo i nie, tym razem nie zanudzimy was wspominkami gier sprzed lat. Czas z tym skończyć i ruszyć dalej. Skoro sami twórcy co chwilę nam o tych dawnych hitach przypominają, to chyba już wystarczy. Cóż, nostalgia szeroko otwiera nasze portfele. Chcecie dowodu? No to macie. Tak, tak, legenda platformówek powraca. Że co? Że jej nie kojarzycie? No cóż, w przygody sympatycznego krokodyla zagrywaliśmy się jeszcze w erze pierwszego PlayStation. Jest to więc ukłon w stronę growych dinozaurów i choć sam nim jestem, mam w tym przypadku nieco mieszane uczucia. Wiecie, chodzi o to zderzenie niesamowicie miłych wspomnień z rzeczywistością. No ale co kto lubi. Chciałoby się teraz powiedzieć, no wreszcie. Wargaming w końcu po tylu latach pokazał coś nowego. Coś, co nie bazuje na drugiej wojnie światowej, coś, co ma w sobie miły powiew świeżości. No bo czy jest ktoś, kto nie lubi wielkich, uzbrojonych po zęby mechów? I tak, to wciąż będzie gra sieciowa, ale wzbogacona o starcia z przeciwnikami sterowanymi przez sztuczną inteligencję. Wiem, co zaraz powiecie, że to kolejna gra free to play z masą mikropłatności. Cóż, może tak będzie, ale jeszcze nie teraz. Na razie we wczesnym dostępie tytuł ten ma być całkowicie darmowy, bez jakiejkolwiek monetyzacji.
We are humanity's last chance.
Zastanawialiście się kiedyś, co powstałoby z połączenia Simsów z G T A Online? No to macie odpowiedź. W tej grze ma być ponoć wszystko, od eksploracji tętniącego życiem miasta, poprzez interakcje z innymi postaciami, aż po rozwijanie własnego biznesu, wypoczynek na plaży, strzelaniny, pościgi i co tam jeszcze sobie tylko wymarzycie. No, sami powiedzcie, czy nie wygląda to dobrze? Właściwie wygląda to aż za dobrze, by było prawdziwe. Szczególnie, że ta gierka ma być darmowa. Przy takim rozmachu może to zwiastować masę mikropłatności. No ale na razie tytuł ten trafia do wczesnego dostępu. Jak mu tam pójdzie i co będzie dalej, to się dopiero okaże.
I'm Thomas. I work over at the shop down the street.
Play and talk with avatars of real influencers, powered by A I.
I tak oto kolejna wizytówka PlayStation traci swoją ekskluzywność. No ale do tego akurat zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Branża gier się zmienia, zysk staje się najważniejszy. Posiadacze komputerów mogą więc już zacierać ręce z radości, bo oto na ich platformę trafi w końcu jedna z najlepszych gier konsolowych ostatnich lat. Oby tylko obyło się bez takich atrakcji, jakie pecetowym graczom zafundował popsuty port pierwszej części tej fenomenalnej sagi. Popatrzcie tylko na to, gierka przypominająca trochę poklatkowy film kukiełkowy. Na pierwszy rzut oka wygląda to dość niepozornie. Ot, przygodowy akcyjniaczek, jakich wiele. To, co tutaj może pięknie zagrać, to niesamowite, mroczne klimaty amerykańskiego głębokiego południa, zmiksowane z tamtejszym nieco makabrycznym folklorem. Do tego dochodzą świetnie wyglądające krajobrazy, niezwykli bohaterowie i potężni bossowie. Mówcie co chcecie, ale to może być jedna z perełek nadchodzących tygodni. Perełek, która już w dniu swojej premiery trafi też do Game Passa.
You know anything about that creepy old house up on the hill?
Yeah, that was once the home of Hug and Molly.
Wait, is Hug and Molly real?
All the stories are real, darling.
Lubicie spokojne, relaksujące gierki? No to ten tytuł powinien się Wam spodobać. Trochę tu przygodówki, trochę symulacji życia, trochę zarządzania, urządzania i eksploracji. W Locomoto wcielimy się bowiem w kierownika pociągu, który musi nie tylko dbać o wygodę pasażerów, ale też szukać sposobów na rozbudowę składu i coraz lepsze jego wyposażenie. Ot, nietypowo, miło i sympatycznie. Idealnie na popołudniowy relaks po pracy.
And while traveling, you can of course service them to make sure they enjoy the ride.
Na ten tytuł przyszło nam czekać dwadzieścia dwa lata. Niesamowite, bo przecież Commandos było niegdyś jedną z najlepszych serii taktycznych strategii. Niestety gdzieś po drodze jej blask wyraźnie przygasł. Wydane nie tak dawno temu kolejne remastery trzech pierwszych części sytuacji raczej nie poprawiły. Czy czekający nas w Origins powrót do korzeni z domieszką nowoczesności sprawi, że dawnym fanom tego cyklu łezka się wokół zakręci? Kto wie? Może. Z pewnością sprawdzić ten tytuł warto. Raz, że zobaczymy w nim początki niesławnej szóstki do zadań specjalnych, a dwa, że będzie to jeden z kwietniowych hitów Game Passa.
You make it sound like child's play.
The Jerrys won't just roll over without putting up a fight.
A oto i kolejne niecodzienne połączenie. Zombiaki, przygodowy akcyjniak i This War of Mine. Wiem, brzmi to trochę dziwacznie, bo przecież ten ostatni tytuł był bardziej strategicznym, wojennym survivalem, który przede wszystkim potężnie grał na naszych emocjach. Czy w historii o apokalipsie zombie jest w ogóle możliwy taki poziom zaangażowania? No cóż, bardzo możliwe, że ta sztuczka i tutaj się uda. Już widać, że twórcy będą próbować mocno związać nas z bohaterami opowieści. Nie liczyłbym jednak na wszystkie te atrakcje już teraz. Na razie gra trafia do wczesnego dostępu, który ma być rozwijany w kolejnych miesiącach. Czujcie się zatem delikatnie ostrzeżeni. Dla jednych ten tytuł to jakaś mała, nieznacząca popierdółka, dla innych kontynuacja znakomicie ocenianej gry sprzed niemal dekady. I choć trochę się przez ten czas w branży gier zmieniło, to jednak sądząc po entuzjastycznym odbiorze kolejnych zwiastunów, ta barwna mieszanka przygody, akcji i er pe gie sukces ma raczej w kieszeni. Pierwsze wrażenie może tu być nieco mylące. Owszem, Blue Prince to gra logiczna, w której będziemy odkrywać tajemnicę wielkiej posiadłości, próbując dotrzeć do mitycznego pokoju numer czterdzieści sześć. Nie jest to jednak typowy escape room z szukaniem wyjścia. To, co tutaj robi różnicę, to zmieniające swoje położenie pokoje. Z każdym dniem ich układ będzie inny, zależny od naszych wyborów. W każdym będzie można zrobić tylko pięćdziesiąt kroków, po czym dzień się zakończy, zmuszając nas do zaczęcia eksploracji od nowa. Lubicie trudne wyzwania? No to już wiecie, czego powinniście wyglądać w kwietniu.
Should have no trouble uncovering its whereabouts within a timely manner.
No proszę, kolejny powrót po latach. Pytanie, czy jeszcze ten tytuł pamiętacie? Pierwsze Monaco cieszyło się co prawda sporą popularnością, ale trzynaście lat różnicy to szmat czasu. Wystarczy spojrzeć na zwiastun, jak zmieniała się tu grafika. To już niemal zupełnie inna gra. No, może nie do końca, bo to przecież wciąż zabawa w złodziei rabujących kosztowności, którą można grać samemu bądź w kooperacji. Można powiedzieć, że Monaco właśnie nabrało rozmachu.
And Cicero will make sure they nap after playtime. <laughs>
Mroczna wizja przyszłości z nie nadającą się do zamieszkania ziemią, ludzkością balansującą na krawędzi całkowitego wyginięcia i maszynami, które przejęły kontrolę. Brzmi znajomo? Trochę jak Matrix. Coś w tym jest, bo w Steel Seed też pojawią się pytania o to, czym jest człowieczeństwo. Ale spokojnie, to nie filozoficzny manifest, to wciąż gra i to całkiem ciekawa. Przygotujcie się zatem na skradanie, efektowne akcje i futurystyczny klimat. Tylko tyle i aż tyle.
You must know it by now.
Mówiłem, że twórcy nie dadzą nam zapomnieć o swoich dawnych hitach?
Ten years ago, The Talos Principle took us on a journey into a unique future Now, return to the world of simulation in a remastered and expanded edition that redefines
Mówiłem. Tu macie tego najlepszy dowód. Oto remaster nie tak wcale starej gry z dwa tysiące osiemnastego roku. No dobra, akurat tutaj poprawek i ulepszeń jest całkiem sporo, bo i silnik mamy nowy, i zawartość uległa rozbudowaniu o całkowicie nowy rozdział oraz edytor własnych zagadek.
the
Brzmi świetnie.
eyes, the world now
Choć nasuwa się pytanie, czy to oznacza, że czeka nas jeszcze więcej remasterów gier z poprzedniej generacji?
This definitive edition includes its celebrated expansion, Road to Gehenna, and a bold new chapter.
Zmęczyło was już Call of Duty? No to co powiecie na coś takiego? W tej szybkiej, taktycznej strzelance powalczymy z zwierzakami. Oczywiście każde z nich będzie tu miało swoje unikalne zdolności, będą też różne klasy i starcia dwudziestu na dwudziestu graczy na całkiem pokaźnej wielkości mapach. A że wygląda to całkiem ładnie, co jak co, ale Unreal Engine pięć robi tu niezłą robotę, chętnych do zabawy we wczesnym dostępie raczej nie zabraknie.
You've pissed me off. Let's move.
Chyba nie ma sensu pytać, czy coś wam to przypomina. Warside jest niczym skóra zdjęta z Advance War, legendy taktycznych strategii znanej jeszcze z Game Boy Advance. Powiało nostalgią? I miało. To przecież najkrótsza droga do naszego portfela. O tym tytule pewnie nawet nie słyszeliście. Eksploracyjna gra, której celem jest robienie doskonałych zdjęć odwiedzanym lokacjom, to raczej nie jest coś, o czym z miejsca będzie głośno. Może warto jednak tą pozycją się zainteresować. To raczej nie jest popierdółka, w której będziemy bawić się w amatorskiego fotografa. Raz, że graficznie wygląda to świetnie, spójrzcie tylko na te krajobrazy. A dwa, że wykorzystywanym tu aparatem będzie profesjonalna lustrzanka cyfrowa, ponoć z wszystkimi dostępnymi dla niej ustawieniami. Do ćwiczenia oka i zmysłu tworzenia kompozycji powinno być w sam raz. Co prawda w tę grę można bawić się na pecetach od blisko dwóch lat, ale wiecie, co innego wczesny dostęp z ograniczoną zawartością, a co innego pełna już skończona produkcja. Polska Subnautica, jak zwykło się nazywać ten tytuł, to pierwszoosobowy survival rozgrywający się w powietrzu nad pokrytą toksycznymi chmurami ziemią. A że do tej pory odbiór tej dość specyficznej produkcji był bardzo pozytywny, to i warto przypomnieć o jego oficjalnej już premierze, również na PlayStation pięć.
Mówcie co chcecie, ale to będzie gra naprawdę wyjątkowa. I nie chodzi tylko o całkiem klimatyczne połączenie pixel artu z futurystycznymi scenami biomechanicznego świata. To, co tu widzicie, to nie jest zwykła platformówka. W tej grze równie ważne co szybkie palce będzie sprytne kombinowanie. Nie tylko możemy tu bowiem manipulować czasem czy grawitacją, ale też zmieniać się miejscami z przedmiotami. Efekt? Nasze szare komórki zapłoną. Uwierzycie, jeśli powiem, że Mandragora to taki Dark Souls w dwa i pół D? Co po niektórzy zapewne pokręcą teraz nosem, że bez trójwymiaru rozgrywce będzie brakować taktycznej głębi. Spójrzcie jednak na to z innej strony. Dostaniemy tu mroczne fantasy ze świetnie zaprojektowanymi przeciwnikami, mięsistą i krwawą walkę, rozbudowany system rozwoju postaci wraz z kilkoma różniącymi się klasami i naprawdę klimatycznie wyglądającą oprawę wizualną. Może warto będzie dać tej grze szansę, nie uważacie?
This place crackles with ancient magic.
No i stało się. Przygody Indiana Jonesa w końcu lądują też na PlayStation pięć. Niby nic, bo przecież Microsoft od dawna trąbił o tym, że nie będzie to tytuł na stałą wyłączność dla Xboxów i P C-ów, ale i tak fajnie będzie zobaczyć tę niesamowitą przygodę na konsoli Sony.
Is put the guns down.
Go ahead. I'll knock your teeth out.
Ktoś tu mówił, że życie na przedmieściach to czysta sielanka? No to na pewno nie na tych przedmieściach. Tu sąsiad sąsiada najchętniej utopiłby w łyżce wody. W tej pełnej humoru sieciowej strzelance będziemy sięgać po najróżniejszy, czasem wręcz szalony arsenał, byle tylko pognębić sąsiada. Katapulty, mordercze psy, parasole, odkurzacze, kosiarki, czy choćby zabójcze mewy, spuszczające swój obrzydliwy ładunek na głowy przeciwników. Totalnie odjechanych pomysłów w tej grze z pewnością nie brakuje. Zobaczymy jednak, jak będzie z jej grywalnością. O, jaki fajny, puchaty króliczek. Słodki, prawda? Wprost idealny bohater przytulnej gry. Tyle, że tej produkcji do spokojnej, relaksującej zabawy bardzo daleko. Tu rządzą mechy, szalone skoki i totalna rozwałka. Jeśli lubicie chaos i adrenalinę, to zdecydowanie coś dla was. A jeśli nie? Cóż, na naszej liście premier gier mamy jeszcze całkiem sporo innych atrakcji.
Twórcy tej gry chwalą się, że to prawdopodobnie najbardziej autentyczna symulacja budowy starożytnego miasta, jaka do tej pory powstała. Ponoć wiele budynków, które będziemy mogli tu postawić, oparto na rzeczywistych modelach, odwzorowując je z wielką dbałością o szczegóły. Zapowiada się więc nie lada gratka dla fanów historii, planowania, budowania, handlowania i zabawy w gubernatora rzymskiej metropolii. Jeśli tylko dopiszę tu klimat, to powinno być dobrze. Kiedyś, dawno temu, jeszcze na PlayStation trzy, była sobie gra Puppeteer, która wyglądała jak scena teatru lalkowego. Teraz, po latach, ktoś najwyraźniej ten pomysł odkopał, przynosząc nam taką oto platformową łamigłówkę. Co najlepsze, nie tylko będziemy tu bawić się w lalkarza, sterując kukiełkowym bohaterem, ale też ustawiać dawno zapomniane scenografie i rozwiązywać najróżniejsze zagadki. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Czy są tu jacyś fani serii Command and Conquer? No pewnie, że są. Prawdziwych legend się nie zapomina. Dla tych, którzy z rozrzewnieniem wspominają złote czasy klasycznych R T S-ów, Tempest Rising może być niczym manna z nieba. Budowa bazy, jednostki, przerywniki filmowe, a nawet rafinerie. W tej grze niemal wszystko krzyczy do nas: jestem jak Command and Conquer, tylko w nowoczesnym wydaniu. Trudno o lepszy hołd dla tej kultowej serii. Myśleliście, że żaden powrót po latach już was nie zaskoczy? No to co powiecie na nową odsłonę Fatal Fury? Nic wam to nie mówi? Cóż, nie ma co się dziwić, skoro ostatnia odsłona tej serii ukazała się, uwaga, dwadzieścia sześć lat temu. A wiecie, co jest najlepsze? Że ta bijatyka sukces wydaje się mieć w kieszeni.
twenty-five years later.
Takiej oglądalności kolejnych zwiastunów tej gry konkurencja może jej tylko pozazdrościć.
Ready to rock the city once the action kicks off with twenty-two characters, a mix of seventeen familiar faces and new blood, plus five D L C fighters and Season Pass one.
I znów cofamy się w przeszłość. Branża gier kocha ostatnio takie wspominki, szczególnie jeśli może sprzedać nam coś po raz drugi. Amerzone to właśnie taka produkcja, wyciągnięta z zamierzchłej przeszłości, mocno odnowiona i rozbudowana. Ma ona jednak potężnego asa w rękawie. Oryginał z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku był pierwszą grą słynnego, nieżyjącego już dziś Benoit Sokala, twórcy kultowej przygodowej serii Syberia. Pewnie ucieszyłby się, widząc, jak znakomicie wygląda dziś jego produkcja.
That country over fifty years ago.
A oto kwietniowa perełka, gra, której już same zwiastuny powalają klimatem, intrygują historią i oczarowują artystycznym pięknem lokacji. Ten francuski R P G garściami czerpie z dorobku japońskich mistrzów gatunku, zachowując przy tym swój własny, unikalny charakter. W dzisiejszych czasach potrzeba odwagi, by porwać się na coś tak oryginalnego. Mocno trzymamy kciuki, by ten tytuł naprawdę wypalił.
Get ready!
Niesamowite, jak z biegiem lat zmienia się perspektywa. Gdy Days Gone debiutowało w dwa tysiące dziewiętnastym roku, niemal zewsząd słychać było krytykę i narzekanie. Dziś ten tytuł uchodzi za kultowy, wielu domaga się wręcz kontynuacji. Niestety na razie musi nam starczyć remaster, dobrze chociaż, że z dodatkową zawartością. Może jeśli on się sprzeda, to faktycznie doczekamy się dalszego ciągu tej niezwykłej opowieści. Nie powiem, fajnie by było.
I could have put Sarah on a chopper. I felt relieved. How fucked up is that? What if you could take it all back? How what if you could fix it?
You really think she's still alive?
I tak oto niemożliwe staje się możliwe. Forza Horizon przez lata uchodząca za jedną z największych wizytówek Xboxa trafia właśnie na konsolę konkurencji. I to od razu z wszystkimi dodatkami. No cóż, w nowej strategii Microsoftu nie ma miejsca na sentymenty. A wiecie, co jest najlepsze? Że to pierwsza gra na PlayStation pięć, która będzie wymagać połączenia z kontem Microsoftu. Normalnie świat staje na głowie. Nowe MotoGP ląduje niemal jak w zegarku, przynosząc kolejną porcję nowości. Jakich? A choćby dwa nowe tory. Do tego dojdzie też dużo lepsza oprawa graficzna, bo nowe wyścigi śmigać już będą na silniku Unreal Engine pięć. Cóż, znak czasów.
Starting this new adventure means achieving a new dream. Take your risk, make some mistakes.
I tak oto dotarliśmy do końca naszego zestawienia najciekawszych premier kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak widać, czeka nas całkiem gorący miesiąc, być może nawet pełen niespodzianek, a przynajmniej na to liczymy. Nie bójcie się jednak, jeśli w tym miesiącu nic dla siebie nie znajdziecie, to w przyszłym z pewnością coś w wasze gusta trafi. Co prawda lista premier maja nie jest jeszcze zamknięta i sporo może się tam jeszcze zmienić, ale jeśli wszystko pójdzie dobrze, to branża gier z pewnością nie zwolni tempa. Widmo G T A sześć jest nieubłagane. Na razie jednak mówimy wam przyjemnego grania przez kolejne tygodnie. Trzymajcie się i do zobaczenia za miesiąc.